Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo, codziennie możesz otwierać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Kolego, co tam ćpałeś ciekawego, że musisz k***a, godzi- o godzinie szesnastej pruć się do gościa, który se gra w komputer? Powiedz mi, co tam naćpałeś? Czy nie wiem, może tata ci krzywdę zrobił albo mama, może potrzebujesz, nie wiem, udać się do jakiegoś specjalisty. Powiedz, to my ci pomożemy. Mordo, nawet ci zasponsorujemy k***a, wizytę na odwyku. Bez kitu. Jak chcesz, jak potrzebujesz odwyku, to powiedz, to ci pomożemy, gościu.
Ale ja nie wiem, czy wy widzieliście to. Eee... Ja nie wiem, czy widzieliście to. Jak ja to zobaczyłam i zobaczyłam, że nawet Łatwo Gang ma z tego k***a, taką polewę, to ja się, ja się zestrałam osobiście, ale jest jeszcze lepiej.
Doszły mnie słuchy w ostatnim czasie, że Wojtek Gola stał się ofiarą cyberbullyingu. Jest mi z tego powodu okropnie przykro i w formie wsparcia ustawiam profilowe Wojtka Goli i oprócz tego ruszam z ruchem oporu hashtag murem za biseksem. Trzymaj się, Wojtek, i wspieram cię. Doszły mnie słuchy
Wybierz silnik, ten najtańszy silnik. Nie no, weźmy... Czym to się, czym się różni taki silnik? Czym się jeden osiem do dwa zero różni? A, że sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę mogę jechać, tak? A tym maksymalnie sto czterdzieści kilometrów na godzinę, tak?
W pier... nie dostało to dzisiaj. Chciałem zobaczyć, co tu się w ogóle odpierdala. No i widzę parę zapijaczonych mord.
Klasyk.
Co się k***, Domek, patrzysz?
To i bym powiedział, okej, niech wiesz, o co chodzi.
Co on tam macha? <laughs> Koledzy konia wali.
Okej, niech wiesz, o co chodzi.
Zrobić. Przejechałam, dosłownie byłam w dziesięciu kwiaciarniach, żeby kupić kwiatek, który bardzo chce dostać Karolinka i w żadnej kwiaciarni nie ma tego kwiatka. I nie wiem, co mam zrobić, bo w internecie też nie ma tego kwiatka. Ona chciała bardzo takiego <laughs> różowego kwiatka.
To straszne. Jak nam przykro, to stra...
Dzień dobry, jestem. Wróciłam. Dzień dobry, wróciłam, wróciłam. Wypierdalaj, dzięki. No i dobra, to se sami oglądajcie. Pierdolę was i to oglądanie. Sami się siedźcie w tej strefie kibica. Chujki niewdzięczne.
Czy opiłaś już gruchę dla wron?
Nie, twojemu staremu dzisiaj wyszedł z mojego domu i akurat był ucieszony. Powiedział, że jeszcze nikt mu tam tak nie opały, nie?
Wyzywa N.
Przed wyjściem, oho. Chłopie, nie gadaj żadnym wyjściu, bo A ona może jeszcze na czacie być.
A my idziemy zjeść, debile, no.
Jedna i druga.
A my idziemy zjeść. To życie.
Мен зарядканы қайда қойдым?
Kurwa mać. Laguje mi coś ogólnie. No kurwa, coś jest zjebane z serwerem. No nie wiem.
Na streamie ma. No.
Nie no.
<laughs> Musisz skoczyć. Musimy to zrobić.
Nie no. Nie no. Za mało rozpędzony jestem?
Kurwa Maćka, że ci mi grać w takie gry, człowieku, i mnie tylko
A to już trzeba być naprawdę, nie.
Ale się kurwa wkleiło.
Ja nie wiem, nie. Co ludzie mają w bani.
Ja lubię srać. Fajne jest sranie. I każde sranie jest fajne, nawet jak takie brzuch cię na i tak dalej, to nawet jeszcze lepiej, kurwa. Bo masz takie, wiesz, zej ujście bólu. To jebane sranie. Nie, sranie za p...
Ale chuj.
Ue.
Dawaj mi od razu coś ten, miskę jakoś. Bo to...
To są takie, co musisz połykać coś, coś z nim no właśnie, kurwa, wiemy, nie? No je, to jest normalna, to jest normalna parówka, kurwa.
Nie, kurwa.
No.
One planting. Nice. One ramp.
Holy Holy manoli!
Ale mi stoi pała! Ja pier... Kurwa! Nie! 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 Ja! Dobra, ja to gaszę.
Snajper, snajper! Ale kot. Ale powiem ci tak. Lubię go.
Co się Adamek patrzysz? A ty co się śmiejesz? Czym ty się w ogóle, czym ty się w ogóle zajmujesz?
Bo mogę.
Czym ty się zajmujesz w ogóle?
Ale...
Mądry jesteś, bo na dystansie.
Kręcisz, kręcisz kebaby czy kręcisz lody, k***a? Bo się ciężko k***a, dowiedzieć z mediów. Czym ty się k***a, zajmujesz?
Ale zazdrościsz, czy o chodzi?
Tak, o, o, o te kebaby? Czy po... Pierdolę! Się tu, kur... Kto cię wpuścił do tego stołu?
Ale mordo, przychodź jak pajac.
Kto cię tu kur...
Przychodzisz jak pajac, przebrany.
Morda K***a w kubeł. Następny.
Nie wiadomo, o co ci chodzi.
Morda w kubeł. Adamek, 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 Powiedz mi jedną rzecz.
Mordo, ja właśnie o tym mówiłem, żeby nie ćpać. Właśnie na tym polega mój statement.
Odkryłeś, Odkryłeś twój talent.
Dlaczego ty się tak boisz?
To jest twój talent.
Powiedz mi jedną rzecz.
Ty, ty się zajmij tym. Jesteś lepszy niż walczysz.
Tak, tak,
Powiedz mi jedną rzecz.
Bo przynajmniej się nie kładziesz jak po tych walkach po piętnaście sekund.
Dlaczego, ty, Ale dlaczego ty unikasz M M A jak ognia? Jak cię Straż Graniczna wywlekła z samolotu, to w M M A czy w boksie? Jak cię wywlekła, kurwa?
Słuchaj.
Za łeb!
No i teraz cyk, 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 kurwa, auto za autem, ja pierdolę. Co to za dzbany, no kurwa mać, następny. Na dziesiątego będą wyprzedzać.
Patrz, co się dzieje. Patrz, co się dzieje. Kurwa, nie do wiary. I gość... No ja pierdolę. Ja pierdolę.
No dobre, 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 dobre. No pagadi zajac. Ty kurwa Ronaldo chujozo pierdolona.
Le, le coś tam, le coś tam podał do i kogoś i le coś tam znowu przy piłce, znowu le coś tam przy piłce i szesnastka, kopnął w szesnastce, znowu le coś tam przy piłce, le coś tam biegnie z piłką, kopie, podaje, podaje znowu ktoś inny do kogoś innego.
Koleżanko z okularami na głowie, może jesteś zainteresowana na kawkę lub browca z tym blond mężczyzną. Masz ladne cyce, koleżanko.
Co ty piszesz?
Jezu, ale...
Young Shaggy.
Ej, chcecie chipsy?
Nie, ja już jestem na żarta.
A ty chcesz?
No, Za ten drink to ty powinnaś mu loda zaoferować, a, a nie on tobie. <laughs> Nie.
Czekam.
Debilcze! Jebany. Za debil.
Co za
Oh, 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 I'm sorry. Yeah. I'm sorry. I'm sorry. Yeah, I'm sorry. Oh, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Co za debil!
I'm sorry. I made the baby cry. I'm sorry.
Nie, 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 nie wyglądam w lustrze przynajmniej. No gówno mam na czole, no gówno mam, srałem i mi prysnęło k***a w czoło. No co masz na czole? Gówno! Wyjebało mi k***a, między nogami mi trysnęło, popatrzyłem się i mam, i mi się przy... I nie mogę zmyć k***a. Nasrane mam na czole. Dwie plamy k***a kupy. Co mam na czole?
No się... Długo się jedzie na pewno.
Dzień dobry pani w rozowej koszulce, czarnych spodniach i czarnej bluzie. Miłego dnia pani życzę. Ile pani ma lat? A tak serio to kolega w czerwonym chciałby jebnać z tobą browara, koleżanka.
Niebo jest czerwone, kolor twoich ust na niebie. Dzisiaj taki mam mood, jak na polikach róż. Sama nie wiem, czy jutro znajdziesz mnie tu. Jesteś słodki jak Malibu.